Już za chwilę zaatakowana kobieta odmawia składania zeznań.
Nie zmienię zdania. Chcę, żeby ten koszmar już się skończył.
Policjanci typują pierwszego podejrzanego.
Stój, policja!
Ej!
Detektywi znajdują dowód zbrodni.
Co to jest?
Remember how the stars stole the night.
Nawet 1100 km zasięgu i 1100 km wspomnień. Gama Renault Full Hybrid E-Tech bez konieczności ładowania.
Say, do you remember? Oh, dancing in September.
Nowe Renault Austral Full Hybrid E-Tech już od 1949 zł netto miesięcznie w najmie bez wpłaty własnej.
Wspaniale jest patrzeć, jak dzieci rosną. Tak samo jest z oszczędnościami. Zbliża się termin wykupu Twoich obligacji skarbowych? Zamień je na nowe w punktach sprzedaży obligacji skarbowych w PKO Banku Polskim lub na obligacjeskarbowe.pl.
Wyprzedaż trwa w JYSK. Fantastyczne oferty. Rabat do 50% na wybrane meble. Na przykład fotel za 395 zł. Rabat 50%. JYSK.
Scandinavian Sleeping and Living.
Skurcze, wzdęcia, niestrawność, ból brzucha. To mogą być oznaki chorej wątroby, a wyniki badań to potwierdzają. Weź Esseliv Forte z fosfolipidum essentiale odbudowującym wątrobę. Esseliv Forte to jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Dzięki Esseliv Forte możesz odzyskać zdrową wątrobę. Zobacz różnicę w wynikach badań i samopoczuciu. Esseliv Forte. Twój lek na wątrobę.
Przełam lato z lodami Marletto. Ciesz się słońcem i wyśmienitym smakiem Marletto Triple Joy. Marletto.
Muszę powiedzieć, że świetnie wyglądasz.
Jola szczupła, Jola szczupła.
To fakt, zgrabna jesteś. Coś bierzesz?
Nie.
Bierze Hepaslimin, bierze Hepaslimin.
Biorę Hepaslimin, bo doskonale wspiera prawidłową pracę wątroby.
I szczupłą sylwetkę, sylwetkę.
Nie da się ukryć.
Ty też powinnaś brać Hepaslimin.
Daj spokój, przecież Ania też świetnie wygląda.
Ale zawsze mogę zrobić coś dla wątroby.
Papugujesz mnie?
Nie. Po prostu biorę to, co najlepsze.
Hepaslimin. Zdrowa wątroba.
I szczupła sylwetka.
Nadwrażliwość zębów to dyskomfort, takie przeszywające odczucie po spożyciu czegoś gorącego albo zimnego. Pacjentom, którzy cierpią na nadwrażliwość zębów, polecam pastę Lacalut Sensitive. Chroni przed nadwrażliwością zębów, zamykając kanaliki zębinowe. Lacalut Sensitive działa łagodząco na dziąsła i chroni przed próchnicą. Moi pacjenci czują różnicę. Lacalut Sensitive, specjalista od wrażliwych zębów.
Nowa, nowa, nowa oferta. Od czwartku z Kaufland Card ręcznik papierowy Velvet 11,99 za opakowanie, a olej rzepakowy Beskidzki Bielmar złoty 99 za litrową butelkę przy zakupach za 149 zł. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Jak chcesz coś zjeść, to jedz wszystko, na co masz ochotę. Na Triverna.pl czekają na Ciebie setki hoteli z doskonałym jedzeniem, w wyjątkowych, obniżonych cenach. Nic tylko jechać. Triverna.pl. Urlop na każde żądanie.
Dla wszystkich, którym upały odbierają energię i dla tych, którzy chcą nawodnić organizm. Dla wszystkich, którzy szukają orzeźwienia. Litorsal uzupełnia płyny, gasi pragnienie i utrzymuje właściwy poziom elektrolitów nie tylko w upalne dni. Litorsal, numer 1 wśród elektrolitów. Spragniony? Uzupełnij płyny z napojem Litorsal Nawodnienie. 3 owocowe smaki i tylko 20 kalorii w butelce. Litorsal, poczuj moc nawodnienia.
Zauważasz u siebie zmarszczki? Sięgnij po Labotek Skin, tabletki. Bo zmarszczki powstają w głębszej warstwie skóry, gdzie kremy nie docierają. Tabletki Labotek Skin dostarczają od wewnątrz kwas hialuronowy, koenzym Q10, kolagen oraz retinol. Labotek pomaga zachować skórze młody wygląd. Wystarczy jedna tabletka dziennie, by skóra była mocna, gładka i sprężysta. Labotek Skin. Pokonaj zmarszczki od wewnątrz.
A na przebarwienia Labotek Ton, który rozjaśnia skórę w obrębie przebarwień.
Jeszcze nie śpisz?
Jutro egzamin. Przerabiam żylaki.
O, ja mam ten problem. Co powinnam brać?
Najlepiej Rostil Max. Rostil Max zawiera maksymalną dawkę substancji zwalczających obie przyczyny żylaków i ciężkich nóg. Przeciwdziała zakrzepom oraz uelastycznia żyły.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Rostil Max zdał egzamin.
Ja też.
Rostil Max. Żylaki znikają raz, dwa.
Moje jelita są w rozsypce. Ciągłe bóle brzucha, wzdęcia, nawracające biegunki lub zaparcia, a próbowałam już wszystkiego.
Przy chorobach jelit lekarze wspomagająco zalecają kwas masłowy. Jelita potrzebują odżywienia. Dlatego polecam Ibesan Maślan Forte z podwójną dawką maślanu sodu. Ibesan Maślan Forte wspomaga regenerację uszkodzonych jelit, odżywia i odbudowuje ich mikroflorę. Obserwuję znaczącą poprawę u moich pacjentów. Ibesan Maślan Forte. Twoje jelita będą Ci wdzięczne.
Biegnij na wyprzedaż do sklepów i na IKEA.pl. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
You found it then?
Of course I did. Good boy.
Wydarzenia, które zmieniły bieg historii.
Wśród obiektów przejętych podczas operacji znajdowały się maszt radiowy, centrala telefoniczna i koszary.
Dane, dzięki którym ocalono wiele istnień.
Odnalezienie tej mapy było niezwykle ważne. Dzięki niej można było dokładnie namierzyć niemieckie stanowiska ogniowe.
I spektakularne rekonstrukcje akcji bojowych. Najsłynniejsze akcje bojowe II wojny światowej. Dwa odcinki. W sobotę o 22 w Polsat Doku.
W poprzedniej części 32-letnia kobieta zostaje zaatakowana. Śledczy rozpoczynają czynności dochodzeniowe. Okazuje się, że w okolicy dochodziło już wcześniej do napadów na tle seksualnym.
Sama mieszkam na tym osiedlu i Jego ofiarą była wtedy ta sama kobieta.
W śledztwie następuje przełom.
Renata Walczak. Obecnie Renata Sakiewicz.
Przestępca atakuje Kubę.
Stój, bo strzelam!
Natalia szantażuje Lenę.
Musisz coś dla mnie zrobić.
No jasne. Masz na mnie haka.
Remember how the stars stole the night
Nawet 1100 km zasięgu i 1100 km wspomnień. Gama Renault Full Hybrid E-Tech bez konieczności ładowania.
Say, do you remember? Oh, Dancing in September.
Nowe Renault Austral Full Hybrid E-Tech. Już od 1949 zł netto miesięcznie w najmie bez wpłaty własnej.
Dla wszystkich, którym upały odbierają energię i dla tych, którzy chcą nawodnić organizm. Dla wszystkich, którzy szukają orzeźwienia. Litorsal uzupełnia płyny, gasi pragnienie i utrzymuje właściwy poziom elektrolitów nie tylko w upalne dni. Litorsal, numer 1 wśród elektrolitów. Spragniony? Uzupełnij płyny z napojem Litorsal Nawodnienie. 3 owocowe smaki i tylko 20 kalorii w butelce. Litorsal, poczuj moc nawodnienia.
Twój dom jest pełen życia, nawet gdy ciebie nie ma. Na szczęście podłoga Arbiton zniesie wiele. Dobra podłoga. Mocna podłoga. Panele winylowe Arbiton.
Nowa Kia Sportage. Przyjaciel każdego sportowca.
Kia. Movement that inspires.
Uderzenia gorąca, wahania nastroju, zmęczenie. Co się ze mną dzieje?
To mogą być objawy menopauzy. Wtedy też bardziej się pocimy i tracimy dużo wody, a wraz z nią cenne elektrolity. To może nasilać zmęczenie. Co może pomóc? Klimea Forte Hydro o podwójnym działaniu. Klimea Forte Hydro nie tylko pomaga łagodzić objawy menopauzy, ale też uzupełnia elektrolity. Dzięki Klimei możesz zapomnieć o objawach menopauzy.
Klimea Forte Hydro. Menopauza lżejsza niż myślisz.
Whiskas. Niech mruczy więcej.
Każdy twój ruch ma znaczenie. Zawsze wybierasz to, co najlepsze dla ciebie. I to, co pewne. Dlatego na stawy sięgasz po Artresan Effect. Artresan Effect to nie tylko kolagen. Zawiera też Apreflex, dzięki czemu zwiększa elastyczność stawów i daje pierwsze efekty już po 7 dniach. Sięgaj po więcej niż tylko kolagen. Artresan Effect. Twój ruch.
Nadwrażliwość zębów to dyskomfort, takie przeszywające odczucie po spożyciu czegoś gorącego albo zimnego. Pacjentom, którzy cierpią na nadwrażliwość zębów, polecam pastę Lacalut Sensitive. Chroni przed nadwrażliwością zębów, zamykając kanaliki zębinowe. Lacalut Sensitive działa łagodząco na dziąsła i chroni przed próchnicą. Moi pacjenci czują różnicę. Lacalut Sensitive, specjalista od wrażliwych zębów.
Czy twoje nogi odmawiają posłuszeństwa, gdy dużo chodzisz?
Często stoisz? Długo siedzisz? Sięgnij po Diohespan Max. Diohespan Max zawiera aż 1000 mg zmikronizowanej diosminy, która zwalcza uczucie zmęczenia i ciężkości nóg, a nawet żylaki. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Diohespan Max. Maksymalna ulga dla nóg. Co tarczyca robi dla ciebie?
Dba o kondycję włosów i skóry.
Pomaga utrzymać prawidłową wagę.
Zapobiega zmęczeniu.
I w ogóle wspomaga gospodarkę hormonalną.
A co ty robisz dla tarczycy?
Stosuję Endokrinol.
Tabletki Endokrinol zawierają składniki wspierające prawidłowe działanie tarczycy, w tym oczywiście odpowiednią dawkę jodu.
Tarczyca dba o mnie, a Endokrinol dba o tarczycę.
Endokrinol. W trosce o tarczycę.
Moje jelita są w rozsypce. Ciągłe bóle brzucha, wzdęcia, nawracające biegunki lub zaparcia, a próbowałam już wszystkiego.
Przy chorobach jelit lekarze wspomagająco zalecają kwas masłowy. Jelita potrzebują odżywienia. Dlatego polecam Ibesan Maślan Forte z podwójną dawką maślanu sodu. Ibesan Maślan Forte wspomaga regenerację uszkodzonych jelit, odżywia i odbudowuje ich mikroflorę. Obserwuję znaczącą poprawę u moich pacjentów. Ibesan Maślan Forte. Twoje jelita będą Ci wdzięczne.
Odwiedzają nas klienci z całej Polski, oczywiście.
Szybki i do 50% taniej. Smartfon Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G w ofercie z abonamentem.
Przejdź do Play. Teraz Xiaomi Redmi Note 14 Pro Plus 5G do 50% taniej, bo w Play płacisz mniej.
Play.
Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy! Chroń dane karty, bo ktoś się wypatrzy. Wiem, bo gram w Miasto ING w Roblox.
Ponad milion dzieci uczy się cyberbezpieczeństwa w grze edukacyjnej od ING.
Każdy zamek skrywa swój sekret.
Przeprojektowywał zamek tak, jak scenograf tworzy scenografię. Dla kogo?
Tu ściany pamiętają więcej niż niejeden kronikarz.
Piękno zamku kłóci się z wydarzeniami, które się w nim rozegrały. Nie chciałbym być więźniem w Alhambrze. Czym trzeba było zawinić, żeby się tam znaleźć?
Tajemnice zamków. Dzisiaj o 22 w Polsat Doku.
Życie na Ziemi narodziło się w wodzie. Ryby to jedne z najstarszych mieszkańców błękitnego globu. Wciąż odkrywamy, jak żyją i jak funkcjonuje ich świat. Są nie tylko pokarmem, ale również kluczowym graczem w ekosystemach wodnych oraz ważnym elementem naszej kultury i gospodarki. Zanurzymy się w niezwykły świat ryb. W piątek o 22 w Polsat Doku.
W poprzedniej części 32-letnia kobieta zostaje zaatakowana. Okazuje się, że w okolicy dochodziło już wcześniej do napadów na tle seksualnym. Policjanci typują pierwszego podejrzanego. Detektywi znajdują dowód zbrodni.